A, poranek. Wiesz, że jesteś w duchowym matrixie, kiedy próbujesz manifestować, a wszechświat ma włączony tryb nie przeszkadzać, bo ty zamiast robić flow, to robisz to z energią call center. Halo wszechświecie, chciałam tylko zapytać, czy moje marzenie już wyszło z magazynu. A on milczy, ale boginki nie wydzwaniają, nie robią tego. One po prostu wibrują wyżej. To jest właśnie orka w ciszy. Wibrujesz wyżej, <laughs> orasz, nie wydzwaniasz. Robisz swoje, ale nie krzyczysz w eter. Czy ja już zasługuję, czy jeszcze bardziej muszę się duchowo rozciągać? Nie, ty po prostu jesteś pogodzona z każdym wynikiem. Jesteś w orce i to jest ten paradoks. Wiesz, że może pójść coś nie tak i okej. I wtedy idzie wszystko tak. Energia nie znosi desperacji. Ona lubi, jak ją zapraszasz, nie błagasz. Więc tak, orka w ciszy. Z pokorową twarzą, z eyelinerem w kolorze. Mam wyjebane, ale w wysokich wibracjach. To nie jest brak ambicji. To, że się godzisz na każdy wynik. To jest brak desperacji, ścisku. Gdy przestajesz się szarpać z rzeczywistością, to ona zaczyna cię głaskać. Gdy przestajesz się szarpać z rzeczywistością, to ona zaczyna cię głaskać.